Siemanko ludzie, z tej strony Premox, kanału Nie Ma Lipy, witam w odcinku z gry DSJ 3 Puchar Świata w lotach narciarskich. W tym odcinku będziemy sobie grali na tych skoczniach. Taki mini, można by powiedzieć, Puchar Świata w lotach. Tacy są zawodnicy dodani przeze mnie. O. Będę sterował jednym zawodnikiem swoim. Tak. A, fuck, zjebczyłem trochę. <laughs> Jeszcze raz. Ojej, zaraz, zaraz, Tomasz Pich. Gdzie on jest? T, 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 T. Zaraz, bo żebym trochę faila odwalił. O, tu jest, dobra. Na tym levelu gram. Przychodzi to jest zawodników, dobra. Zaczynamy. Pierwsza seria. Argentyna HS 240. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie prowadzi tak. Herr przed Korniłowem, Schiffnerem, Kaliniczenko, Leroy. No ciekawie się dzieje. Najbliżej skoczył Granerud, tak. Teraz my skaczemy. Musimy skoczyć powyżej 240, aby wejść prowadzenie. Wiatr wieje w plecy. To może się różnie, ale oby było jak najlepiej. No i jest dobry skok. Noty dobre. 215 metrów, niestety chyba nie awansujemy. <laughs> Żebym za blisko skoczył. No tak, nie awansujemy niestety. Nie mam awansu, bo to jest tutaj bez kwalifikacji gramy. No i nieoczekiwanie wygrał Kaliniczenko przed Aschenwaldem Laje, Geigerem. Dziesiątka zamyka Herl. A na ostatnim miejscu ex aequo ktoś był, musiał być. Jest Junshiro Kobayashi. No i drugi konkurs w Islandii KHS 275. Lubię te skocznie poniekąd, więc może tutaj mnie pójdzie lepiej. Zobaczymy. Wieje, no taki trochę boczny wiatr. Ojej, ale mi tragicznie poszło. Brak awansu chyba niestety będzie. Które miejsce zajmujemy obecnie? Ta, niestety, niestety bez awansu. Szkoda, że w trójce nie da się tego przyspieszyć tej symulacji, tylko ona tak trochę wolno trwa i też trochę wkurzające, no ale wy w każdym razie możecie to przewinąć i tak dalej, nie?
No i wygrał Hertl przed Aldo, Leniszkiem, Markengiem. Ostatnie miejsce kto zajął? Lindvik. No ciekawie. Bułgaria HS 258 w plecy wieje. Że w końcu awansuje do tej drugiej serii. Na razie drugie miejsce, no niestety <laughs> chyba to ostatnie to wygląda. A i bez awansu, trzeba skakać powyżej 240-50, żeby awansować w ogóle. Ja pierdzielę. Na razie bez sensu nam to wychodzi i bez szans jesteśmy na żadne punkty. Słabiutko, no słabiutko, 64. miejsce. <laughs> Tragedia. Niestety nie mamy szczęścia do dobrych warunków na razie i tak to wygląda, jak wygląda. Wygrał Jakub Wolny przed Miko Ahonenem, a trzeci był Tkaczenko, Sergiej, później Żyga Jelar, Asenbichler, Freund, Aigner, Takeuchi Vasku zniszczą. Ostatni był Patryk Gąsienica. Teraz na naszej ziemi skaczemy, dlaczego nam pójdzie? Znowu wieje w plecy mocno, cholera. Znów będzie bez awansu. Niestety. No nic z tym nie zrobię, no. Tragicznie. <laughs> Niestety. A, tragicznie. No i oni skaczą po 240. A ja 260. Ci pewnie trafili na wiatr pod narty, no to mogą się cieszyć, nie? Ja mam pecha i trafiam cały czas na złe warunki, przez co nie mogę odlecieć w ogóle. No cóż, takie życie. Nic z tym się nie zrobi. Ciekawe, kto wygra. Wygrał Laje przed Tkaczenko. Wcześniej było trzecie miejsce, teraz jest drugie. Nieźle. Czyżby utrzymywał formę? Ciekawe byłoby i sensacyjne. Trzeci Aigro, czwarty Matacz, piąty Ito, później Alamomo, Semenic, Noisiainen, Tochimoto, Preutz. Ostatni był kto? Bayer. Japonia HS 248. Dajcie jakieś dobre warunki w końcu. Pizdu, no. Muszą być takie złe warunki zawsze dla mnie. Super. Genialnie, bym powiedział.
I po raz kolejny niestety bez awansu. No nic z tym nie zrobię, niestety. Pech to pech. A, niestety się mówi. Ale w końcu liczę, że może w tym gameplayu, w tym Pucharze Świata w lotach w końcu trafię na warunki, gdzie będzie wiało pod narty, no, żebym miał jakieś szanse na awans. Wygrał Insam przed Waskułem, Lindvikiem, Bartolem, Ringenem, Jelarem, Ryoyu Kobayashi, Karlen, Sato, Frey, tak, no ciekawie. Chorwacja HS 278, moja jedna z ulubieńszych skoczni, mamucik w tej grze. No i wieje pod narty, więc mamy szansę na awans, abyśmy tylko tego nie spierdolili, krótko mówiąc. Bo więcej szans być może nie będzie na awans, więc no, trzeba to wykorzystać. No i wykorzystaliśmy jak najlepiej. Na razie prowadzimy. Więc awans jest pewny na pewno. O, skoczyli po 290, proszę bardzo. Jest tak, radzi Mogel przed Hayböckiem. My jesteśmy na trzecim miejscu z szansą na podium. Ostatni awans zaliczył Kobayashi Joju. No nieźle. Ostatni był w ogóle Wasiliew. 178 metrów. Abyśmy tylko teraz trafili na warunki znowu pod narty, żeby wiało, bo inaczej to będzie średnio, że tak powiem. No i nie wieje pod narty. Wieje tak z boku, bym powiedział. Jest źle. O, jest bardzo źle, ale coś tam się wyciągnęło. <laughs> Jakie noty różne dostałem. Ale czwarte miejsce zająłem. Jakieś pierwsze punkty w końcu wpadły na konto. 36 lokata. 7. Hiszpania HS 242. Zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. A tej skocz tak średnio lubię skakać, ale zobaczymy. Czy będę lepszy od Stocha? Zobaczmy. A, jest słabo. Bez awansu niestety. Ja za bardzo się na narty położyłem. A na niektórych skoczniach paradoksalnie nie należy tutaj kłaść się zbytnio na narty, jeśli chodzi o skocz mamucie. Co jest trochę paradoksalne, no ale bo inaczej kończy się jak się kończy teraz. Nie, było to pokazane właśnie w moim przykładzie.
Finlandia HS 218. Zobaczymy, tutaj mi pójdzie. <coughs> Wieje w plecy, no to powodzenia, nie? A wyciągnąłem, ile się tylko dało, niestety nie wystarczyło na awans. <laughs> Tragicznie mi idzie. Tragicznie. Moja ulubiona skocznia mamucia teraz będzie. Oby tylko wiał pod narty, bo inaczej się wkurzę. Tak dosłownie. No powiedz mi, że wieje pod narty, no ale żebym tylko to wykorzystał jeszcze. Inaczej będzie kiepsko. No serio. Serio, kuźwa. Serio. Serio, bo cię spierdoliłeś. Ja pierdzielę. Ja nie mam pytań. Tak bardzo źle być nie było od dawna. Super, ostatnią dekadę zająłem. Zaję fajnie. Fajnie. Tak miało być. Dokładnie, tak miało być. Ostatni konkurs na niemieckiej ziemi, na której przewalę jak ciul. Powiem o tym. No oczywiście, że przewalę, szczególnie na takich warunkach. Fajnie. Dziękuję, dobranoc. Mogę wychodzić. Bo to już jest po zabawie. <laughs> Ta, oczywiście wiatrem w plecy boty skaczą po 240. No bo jakby inaczej. No, tak to wygląda. Tak więc już mogę się z wami żegnać. To był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w DSJ. Tym razem graliśmy DSJ trójkę, Puchar Świata w lotach. Tak, w tym Pucharze Świata poszło mi koszmarnie, ale mimo to myślę, że oglądało się całkiem dobrze. Niestety nie mieliśmy szczęścia do warunków. No i wyszło jak wyszło. Wygrał Her przed Laje Kaliniczenko, czwarty Szliencauer, piąty Tkaczenko, Alamomo. Dziesiątkę zamknął Mata. My zajęliśmy które miejsce?
61. Super. Genialne to było. Tak więc możecie dać łapkę, suba, komentarz, wszystkie linki w opisie, post. Pozdrawiam i przepraszam.